Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii dziesięć wampirzątek. Właśnie nasz Christian biega, bo zobaczcie, no troszkę chłopak utył, a chciałabym go już niedługo przemienić w wampira, żeby troszeczkę to wyzwanie, tak jak Wam mówiłam, jednak przyspieszyć, więc niech on biega i niech on chudnie. E, tak, no bo później jak go przemienimy, no to wiadomo, ta sylwetka chyba już mu taka zostanie po prostu na zawsze. Zobaczmy, co tam u Eleny. Ona tutaj stoi przy swoim dziecku i w zasadzie nic ciekawego nie robi, więc niech się napije trochę plazmy. A ja Wam pokażę, o i tutaj może jeszcze zbierze plony, zbierz cały plon, że tutaj na dole, jak już pewnie widzieliście na miniaturze, zrobiłam tutaj taki bardzo fajny plac zabaw dla dzieci. E, tutaj kupiłam jeszcze jedne kulki, ten mały basenik przeniosłam, trampolinę przeniosłam, no i co nowego się pojawiło to, e, no przyznaj się do pomyłki, co się nowego pojawiło to właśnie ta mata do piachu, taka po prostu piaskownica, tutaj można się, e, bawić, ale chyba tylko, nie, to jest chyba tylko taka mata, a tutaj można bawić się tym piaskiem na tym zamku i na tej kupce. E, no i mam też dwie nowe zjeżdżalnie, taką mniejszą i taką większą, także kiedy nasze dzieci powracają ze szkoły, to na pewno będziemy testować, ale jest dopiero jedenasta. Jest już późno w nocy, wszyscy już śpią, wciąż jest piątek, przez chwilkę nie nagrywałam, ale grałam dalej po prostu. I słuchajcie, chciałam powiedzieć, że zmieniłam łóżka w pokoju chłopców, ponieważ chłopców mamy, y, czworo i, i tam jeszcze mamy tego robota, zaraz wam pokażę. Y, I stwierdziłam, że fajnie tutaj się nadadzą właśnie te łóżeczka, które wam pokazywałam ostatnio, co jest. A bo zapomniałam tej lampki, słuchajcie, powiesić. Y, już ją wieszamy. Nie było tutaj właśnie tych lampek ulala, już wam pokażę, że powiesiłam, tak, już są. Y, I co chciałam powiedzieć, że właśnie postawiłam te łóżka, które wam pokazywałam ostatnio w dziesięciu dziwnych modach. Nie dziwnych, a fajnych <laughs> chyba to się nazywało, bądź super modach, tak chyba tak, więc link macie oczywiście u góry w informacji, który to się obudził nasz Hubert i Hubert jest głodny i tak dalej, ponieważ ja jakoś ich szybko tym razem położyłam spać. Kevin, Kevin płacze i mamusia do ciebie przyjdzie i zmieni ci brudną pieluchę, a nasz Christian co robi? Coś tutaj sobie, e, je. I Christian kiedy sobie zje, aha, tutaj możesz pogadać jeszcze w sumie z tą, e, pochwal szczerze, tu mu chyba kazałam robić jogging, dobra, no to jogging później. E, i jeszcze się tutaj wykąpiesz w naszej wannie i będzie czytał książkę o wampirologii. Wiem, że nie, mówiliście, żeby to trwało dłużej i tak dalej, ale powiem wam, że ja bym chciała robić nowe serie, a troszeczkę mi się już przejadły te sto dzieci, <laughs> więc w każdym razie myślę sobie, że powolutku będziemy się zbliżać do przemiany naszego Christiana. Hubert zabawa straszna, więc może tutaj, Hubert, przyjdziesz i pokażesz nam tę na przykład zjeżdżalnię. Zjedź po trapie. O, Elena widzę, że dopadła tą ściankę spinaczkową, jest noc, więc wreszcie może się pobawić. Tutaj też mam tego Pokemona, który też wam pokazywałam w tych dziesięciu supermodach.
Mm, I ten właśnie, może Marcelina przyjdzie się z nim pobawi. Obejmij pluszaka o imieniu jakim? <laughs> Przepraszam. Tylfo... Tylfonsion? Nie mam pojęcia, nie kaleczę. E, tutaj mamy też tą robotkę. O, chwilkę zatrzymam, żebyśmy nie przegapili tamtego. E, I ona jest robotką wampirzą tym razem. Może jednak się pokażesz? O, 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 proszę Państwa, tak wygląda właśnie ona. E, także przemieniłam naszą służbę w tego robota. Myślę, że akurat w tym wyzwaniu idealnie ten robot pasuje. E, no bo wiadomo, w wyzwaniu królewskim czy gdzieś, no to nie za bardzo. E, ty idziesz już objąć tego pluszaka? A ty, Hubert, nie idziesz się bawić? Jeszcze jesz. Dobra, to w takim razie będziemy śledzić Marcelinę. Chodź, chodź, jest troszkę późno. Wszystkich jakoś tak położyłam za wcześnie spać i oni się już wyspali w zasadzie. Yy, więc obejmij pluszaka i zobaczymy, jak to się będzie prezentowało na takim śmiesznym misiu. O, no fajnie. <laughs> Także ma Pokemonka. Też stwierdziłam, że tutaj takie dziwne zabawki jak najbardziej pasują. To ty może zjedziesz sobie... Yy, co jest? O, zjedź po trapie. Pokaż nam, jak wygląda właśnie ta mała zjeżdżalnia. Tutaj, tak jak mówiłam, są te kulki i dla tych najmniejszych dzieci basenik, ale akurat najmniejszych dzieci chwilowo nie mamy. I płacze nasz Kevin, więc zaraz też mamusia do niego pójdzie, ale już zobaczmy. Tu by się przydała jeszcze jakaś lampa. O, proszę. Tak to właśnie wygląda. Bardzo fajne. Oczywiście linki macie w opisie. I to są znowu linki od tego samego twórcy, co trampolina, co ta ścianka wspinaczkowa, więc naprawdę super robi właśnie akcesoria dla dzieci. Może Marcelina teraz się pobawi tym i zobaczymy. Znaczy wy zobaczycie, bo ja już widziałam. I też bardzo fajnie to wygląda. Nie wiem, co od tego rośnie. Jakaś umiejętność rośnie. To myślałam, że nie. Kreatywna. To też bardzo fajnie. Także zobaczcie, nawet nogi zapadają się w ten piasek, jak to w piaskownicy bywa. Mm, tak, i to tyle by było. Marcelinie się chce siku, więc ją tam wyślemy do sikania. A naszego Christiana poprosimy o, troszkę jakby schudł, czy jeszcze nie, zaraz zobaczymy. Ale poprosimy go, żeby jeszcze nam ugotował, słuchajcie, tort, bo wiem, że Elena to mogłaby trochę podjeść. E, w sumie nie wiem, czy by podjadła, ale wiecie, o co mi chodzi. Żeby nie zjadła, żeby jej nie było niedobrze, więc czekoladowe ciasto. Ale o tej porze to nie, no w sumie tak, no trochę przesada. Więc stop, bo jakoś tak naprawdę dziwna pora jest, naprawdę. Bo w sumie to dlatego tak się stało, bo ja chciałam, żeby Elena poszła, yy, poszła właśnie polować i nie upilnowałam. W każdym razie ty uprawiaj jogging. Elena, Elena pogada, z Eleną pogadają te dzieci, które mają słabe e, towarzystwo, więc ty pójdziesz, proszę ciebie, ty masz na imię Edward. To Edward ma urodziny, nie Hubert, pomyliło mi się. Tam się bawisz? Dobrze, na razie się baw. Ty masz słabą higienę, ale się już kąpiesz. Jeremy, głód, to też idziesz zjeść i Marcelina pęcherz, więc w sumie z mamusią nikt nie chce gadać, <laughs> no zobaczcie. Namalowała taki obrazek, więc ja go teraz może sprzedam. E, sprzedam go, to może namalujesz jeszcze jeden. To tam zaraz zobaczymy, kto dzwoni. Pop artowy chciałam, bo on był taki dosyć drogi, ale już chyba nie dzwoni. O, do Marceliny.
Mizuki. Mizuki chce przyjść do ciebie na chwilę. To jakaś dorosła kobieta, to nie. O, i nasz oczywiście robot pracuje tak, jak po prostu powinien pracować. I jeszcze chciałam wrócić do naszej mamusi i posprzedawać wszystko, co ona tutaj ma w wyposażeniu, więc wszystko sobie posprzedaję oczywiście oprócz plazmy. Jakiś tutaj jeszcze obraz mamy. siedem obrazów za trzynaście tysięcy, no zobaczcie. I winogrona również, więc fajnie tutaj jakoś nam w miarę to bogacenie idzie sprawnie, tak sprytnie. <laughs> Nie, nie ma nigdy takiej chwili, żebyśmy, żeby nas nie było na coś stać. Dom mamy też super. Zobaczymy Christiana. Biegnie po nocy. To nie boisz się w takiej dzielnicy? Ja bym się bała, że ktoś mnie napadnie, jakiś dziki wampir. No, jakieś takie dziwne, dziwne szumy też słychać. Dobra, Elena maluje dzieci już, dobrze. Edward? Edward, idź coś sobie zjesz. W sumie to miałam taką propozycję, żeby zjeść pizzę, ale zobaczcie, no strasznie jest późno. To jeszcze się trochę tutaj pobaw, może skorzystaj z trampoliny. Ty? Ty nie chcesz się bawić. Jeremy, Jeremy by chciał pogadać. Więc teraz Jeremy właśnie pochwal szczerze i może entuzjazmuj się słodyczami, żeby wiecie, towarzystwo się poprawiło, a Marcelina też w sumie możesz tutaj pogadać, rozmawiaj o ulubionym zwierzęciu. Także co, nocna impreza, wszyscy się wyspali, w sumie dom wampirów, więc w sumie może się już przygotowują wszyscy na... Kevin zmienił grupę wiekową? Nawet nie wiedziałam, że on ma urodziny. <laughs> Musiałam to przegapić. To co mu damy? Nie wiem, co tam ostatnio mieliśmy, więc teraz może damy niezależny. Będzie chociaż troszkę łatwiej. Pokaż nam się, gdzie ty jesteś. Tutaj. Oj, sam wstaję, bo nikt nie ma do pomocy. Już o basenie myśli, zobaczcie, no to jest szybki. Powiem wam, że jest naprawdę ładny i nie wiem, czy w ogóle jest sens wchodzić w kasę i go przebierać. Buty dopasowane z kapturem, zobaczcie. Bluza bardzo ładna, spodenki bardzo ładne, włoski też super, kolejny blondyn. Chociaż w sumie moglibyśmy się upewnić, czy przypadkiem nie jest wampirem, no nie? No i jesteśmy w kasie i no i niestety nasz Kevin nie jest, nie jest, słuchajcie, po prostu wampirem. No szkoda, bo strasznie długo to w takim razie trwa to wyzwanie i coraz bardziej się przekonuję do tego, żeby właśnie, wiecie co, tego naszego Christiana już zmienić. Bo wiecie, no wyzwanie jest fajne, ale tak jak mówię, już bardzo długo grałam w to sto dzieci. Gdzie są te spodnie od kompletu, no? I troszkę mi się, powiem wam, przejadły już te, już te wszystkie wampirząt, nie wampirzątka, tylko po prostu granie tymi dziećmi i granie według zasad tego sto dzieci. I mam naprawdę dużo innych nowych pomysłów, więc myślę sobie, że zmienimy tego Christiana już tuż, tuż. Tylko tak jak obiecałam, żeby nie było za łatwo, to kiedy dopiero będzie miał dziesiąty poziom wampirologii, wszystko będzie już wiedział o tych wampirach, to wtedy stwierdzi, powie Elenie, okej, już jestem gotowy do zmiany. No i powiem wam, troszkę już schudł, ale jeszcze to nie jest to, co bym chciała. <laughs> Więc ja sobie myślę, że skoro i tak wszyscy nie śpią o tej porze, <laughs> tutaj mały nasz jest trochę śpiący i głodny, więc zaraz coś tutaj mu wyjmiemy. Bo ja go tutaj przyniosłam, słuchajcie, teleportowałam. Tutaj się przeniesiemy, zobaczymy, czy coś w ogóle jeszcze jest w lodówce.
Czy to jest świeże w miarę tak? Więc tutaj nasz mały, nie wiem, czy tutaj też radę podejść, weź sobie porcję. I skoro wszyscy nie śpią, to Christian przyjdzie, słuchajcie, i ugotuje tort. Ciasto czekoladowe, mamusia tutaj maluje, reszta jest w miarę ogarnięta, więc no dziwnie to dzisiaj wyszło, ale mamy weekend, więc powiedzmy sobie, że wcześniej po prostu wszyscy wstali. Tobie się też chce siku, tobie tak średnio i Marce. Także wszyscy w miarę ogarnięci. Nasz malutki teraz będzie sobie chyba jadł, tatuś jak ugotuje, to sobie wszyscy właśnie... Oj, zepsuła się lodówka. Niedobrze, może Elena naprawi? Napraw. Oj, tu nam się zepsuło. A to może ta sprzątaczka nam naprawi w sumie tak naprawdę. No więc zrobimy sobie tego torta dla naszego Edwarda i Edward będzie już nastolatkiem. Nurkujesz, super. Tutaj też mamy półkę z książkami. Ja chcę zobaczyć, czy my mamy właśnie ten pierwszy tom, czy coś w tym rodzaju. To jest, to jest pierwszy tom. Więc ja ci powiem, żebyś ty to czytał, Christian. Ale gotowałeś? Aha, no dobra, to zwracam ci honor. To tutaj poprosimy naszego Edwarda, żeby tutaj dodał świeczki urodzinowe i przyszedł zdmuchnąć, więc niech tutaj wszyscy może podejdą. Tutaj przybiegnij, reszta ludzi też, żeby tutaj ładnie śpiewali.
Russia.
Podejdź, podejdź, podejdź i mały też niech tutaj podejdzie. Baw się, czy tam coś, niech będzie. A tatuś w sumie tak, tatuś to może też tutaj niech podejdzie. Usiądzie tutaj. Weź tą książkę już odłóż. I będziemy dmuchać. Uwaga, uwaga, wypowiedz życzenie. Niech się wszyscy, wszyscy jeszcze zejdą, dajmy im chwilę. I będziemy patrzeć, czy będzie przystojny, czy nie będzie. Uwaga, uwaga, wypowiedz życzenie. No gdzie <laughs> idziesz, solenizancie? Chodź.
So what to do?
O, nawet i robotka.
What? Uh-huh.
Super.
Levitao. <laughs>
I mamy. Wiek nastoletni. Czekają cię romantyczne uniesienia, przepocone szorty gimnastyczne i burza hormonów. Zapnij pasy. Zaczyna się ostra jazda. Ogólnie pytacie mnie też, czy sobie kupię ten nowy pakiet i powiem wam szczerze, że chyba nie, ale jeszcze się zastanawiam, ponieważ strasznie by to też wydłużyło niektóre moje wyzwania, tak podejrzewam, a nie mam za bardzo <laughs> ochoty na to, więc zastanawiam się jeszcze, czy kupić. Dajcie mi znać, czy wy kupujecie i czy chcielibyście, żebym to nagrała, chociaż tak jak mówię, troszkę mi jest szkoda pieniędzy na ten pakiet, ale pomyślę. Weźmiemy sobie, nie wiem co było ostatnie, więc we... O, S M S-y. Więc weźmiemy sobie tutaj popularność i może, no nie wiem, dusza towarzystwa, a dodatkową cechę sobie weźmiemy może coś z tej drugiej kategorii, może smakosz, tak na oko, bo nie pamiętam co było ostatnio. Ojej. Ojej.
Dobra, zawołaj wszystkich na posiłek. Tutaj mamusię poprosimy, co by nam te śmieci wywaliła stąd. Wyrzuć. I tej tutaj damy zadanie, więcej, służba, przydziel zadanie. Yy, nie ma. Naprawa chciałam. Przydziel zadanie. Nie ma. Wszyscy sobie wzięli te porcje i się jakoś tak w miarę rozeszli. Gdzie jest ten nasz Edward? Edward idzie się zajmować tym dzieckiem. Zaraz cię zobaczymy. W sumie podoba mi się nawet, jak on wygląda. <laughs> Spodnie dopasowane tym razem do włosów. Tutaj zobaczcie, jest sobie nasz, nasz, jak ci na imię? Scott. <laughs> U góry na tym górnym łóżku. Strasznie mi się to podoba. A ty co, kładziesz tego małego do łóżka, czy co tam mu robisz? Ty mały chyba jesteś bardzo zmęczony, tak mi się wydawało, że ci się bardzo chce spać, więc idź spać. Okej, więc tak on wygląda. I w sumie to chyba nie będę go zmieniała, tylko zdejmę mu te pierścionki chyba. E, te kolczyki też mu chyba zdejmę, tak myślę, te na uszach. Więc zdjęte, naszyjnik też, ale okulary wyglądają całkiem spoko, więc dlaczego by nie? Podoba mi się, jak wygląda. Zobaczymy jego strój do snu. No, może damy długie spodnie, do tego by bardziej pasowały. Może te, albo takie szerokie, szare, niech będzie. Butów to nie lubię do snu. No i tak on właśnie wygląda. Czy tylko ty masz jakieś takie dziwne brwi? Nie, normalne. Dobra, więc niech będzie. Też nie chcę za bardzo, wiecie, zmieniać, bo cała zabawa w tym, że oni są różni, <laughs> prawda? Więc myślę, że wygląda całkiem fajnie. Ładno ma taką szczękę nawet. Całkiem, całkiem mi się podoba. Okej, więc wróciłam z powrotem do naszej gry. Jeszcze wszystkim dzieciom pozmieniałam imiona, nazwiska, przepraszam, na Grey, bo mówiliście mi, że nie wszyscy mają i rzeczywiście ciągle o tym zapominałam. E, pokaż nam się, Christian, co tam robisz? Idziesz objąć syna? O, <laughs> to super. A teraz pójdziesz, Christian, spać, bo teraz jesteś zmęczony. Więc tak, znowu rozregulowane pory dnia. Wszystkich tutaj przejrzę. Elena. Uuu, Elena. Pokaż no się tutaj, dziewczyno. Weź no tutaj mroczną medytację. Wampir. Mroczna medytacja. No, dobrze, dobrze robisz. Bo troszeczkę słabo, słabo widzę, że z twoją energią. Tutaj sobie to schowamy do środka i coś sobie się napijesz.
Lufa Warma.
Edward, widzę, tutaj z rodzeństwem sobie rozmawia. Bardzo mnie to cieszy, bardzo fajnie. Tak, tak, starszy brat teraz. Ale myślę sobie, że tak. Zobaczymy, jak tam się w ogóle wszyscy czują. W miarę, w miarę, w miarę. I w miarę dobrze wszyscy, więc myślę sobie, że skoro mamy sobotę rano, więc odróbmy lekcję, żeby mieć obowiązki z głowy, więc wszystkim tutaj naklikam. Aha, bo ty już jesteś duży, więc to ci tutaj schowamy, a ty będziesz teraz odrabiał lekcję. Hubert też odrabia lekcję.
Ale nie masz biurka? <laughs> Czy jakiegoś stołu? To może na... No nie, chłopcy. To tutaj was wszystkich zaproszę na dół. Będziecie tak sobie wspólnie, rodzinnie odrabiać. Usiądź. Okej, widzę, że wszyscy się schodzą na dół odrabiać te lekcje. Bardzo, bardzo fajnie. E, tylko ty co tutaj nam? Nie chcesz odrabiać lekcji? Gdzieś idziesz sobie, no nie wiem, dobrze. Mamusię zobaczymy. Mamusia pompy robi. Napij się może jeszcze jedno. E, I zobaczymy sobie jeszcze Christiana, który w sumie się już chyba wyspał. Tylko teraz jest troszkę głodny. To wstaniesz i zjesz i sobie tutaj z małżonką porozmawiasz. Myślę, że ją tutaj y, pocałujesz czy coś. Czemu nie da się oświadczyć? Za mało się przyjaźnisz? <laughs> Obejmij ją y, w takim razie, żeby było delikatniej. Dzieci, no to zobaczcie, ładnie się uczą. Tutaj, Elena, pomagasz czy nie pomagasz?
Shilu
Pomóż przy odrabianiu lekcji, bardzo, bardzo fajnie, cieszę się bardzo. Także tutaj się dzieci uczą, gdzieś reszta się rozlazła, jak zawsze nieusłuchana. Marcelina, pokaż się. Marcelina u góry na łóżku, no. Może, może nie lubi, wiecie, w grupie odrabiać lekcji, w sumie nie dziwię się, ja też nigdy nie potrafiłam odrabiać w grupie. W każdym razie myślę sobie, że tak, poodrabiają lekcje, zaraz się troszeczkę pobawimy. I ja w międzyczasie tutaj przejdę już mniej więcej tak do poniedziałku, no bo wiadomo, o i kolejny tutaj do niej przyszedł <laughs> poprzeszkadzać, no właśnie, teraz będzie rozmowa, a nie, nie nauka. No i będziemy też musieli trochę przyspieszyć, bo już nie ma miejsca na kolejne dziecko, więc troszeczkę przestój mamy. I jest przytulasek z żoną, więc zobaczymy, czy teraz będziesz mógł coś bardziej miłego, romantyczne, okaż czułość. Gdzie tam znowu idziesz? Nie, ja ci wcale nie mówiłam, żebyś tam szedł, chyba że przez przypadek. No to wtedy zwracam honor. Widzę, że się rozmijacie. Tamta pobiegła teraz na górę, ty wszedłeś jednak na dół. Kurde, muszę wyciszyć dźwięki. Tak, i idzie z tym ciastem chyba do niej. Nie, na razie nie. A tak, tutaj siedzi, tutaj, dobra. Yy, I co jeszcze musimy sobie zrobić, kochani? W sumie sama nie wiem. Jest romantycznie? Jest. A już wiem, co chciałam, tylko się nie mogłam wystękać, żeby tę książkę poczytał, tylko gdzie się zgubił teraz. No i tak, nasz Edward chyba nie ma dodatkowego, a ma dodatkowe zaliczenie, okej, to musisz też to zrobić. Ty masz, oj, ty nieodrobione masz w ogóle. Scott. Scott już ma wszystko odrobione, więc może tutaj się przyjść pobawić w piaskownicy. Jeremy też już ma, więc też do piaskownicy. I Marcelina też już ma, więc może zjechać tutaj na naszej zjeżdżalni. Jest i nasz pierwszy syn. Syn o imieniu Scott. Kurczę, trochę mi się mylą te imiona. <laughs> Dobra, więc on się pobawi. Czy ktoś jeszcze się zbliża? Zbliżają się tam. Trochę to jak zwykle, wiecie, nie do końca tak działa, jak działać by mogło. <laughs> Ale też jest bardzo fajnie, no zobaczcie, no.
Marcelina nam się zbuntowała. Czemu nie chcesz jechać po tej trampolinie? Zjedź. Zaraz pójdziesz spać. Edward tutaj... Christian, przepraszam. Jezu, ja mi się zawsze myli jego imię z Edwardem. Nie wiem, może jest trochę podobne do Edwarda ze Zmierzchu, może to to. Podejrzymy sobie, jaki on ma poziom tej wampirologii. Ma już piąty, a jest piętnaście, więc yy, no słuchajcie, trochę jeszcze z tym zejdzie, mi się wydaje, więc może dopiero w kolejnym odcinku go oficjalnie przemienimy. O, już jest szósty. No, oficjalnie go przemienimy. Dlatego, że tak jak mówię, chcę zbliżać się tym wyzwaniem do końca. Ogólnie, jak wiecie, jak ja zaczynałam to wyzwanie, to mówiłam, że ono będzie krótkie. Nie spodziewałam się, że będzie tam ileś tam kilkanaście odcinków. O, jak widzicie, już przestał czytać, ale może jeszcze raz niech poczyta. Kurde, coś mi strasznie, strasznie mi się chce kaszleć, przepraszam. Tu mamy tom drugi, więc ty czytaj, a ja się chyba muszę po prostu wykaszleć. Jakoś wam powiem, średnio zainteresowane są te dzieci tym. O, napij się, napij się, wypij. Jeszcze raz podejrzymy, skontrolujemy wszystkich. To może nasz syn przyjdzie poskakać. I się powspina też troszkę. No ten na komputerze. No chodź tutaj na świeżym powietrzu się pobawa, nie na komputerze. Jeremy. Jeremy tutaj możesz w kulach. Hubert też widzę, że skończył. A, ale ty jesteś brudny, więc idź się wykąpać i pogadać z kimś. Kochani, będę kończyła ten odcinek, bo strasznie coś po prostu nie mogę mówić. Strasznie mnie gardło nawala. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Linki oczywiście w opisie do nowych rzeczy. Podam wam też linki do trampoliny, do tej, tej ścianki wspinaczkowej, do kulek, do baseniku. Baseniki są tylko dla tych najmniejszych dzieci. O, w sumie o, pokażę wam, więc tutaj go teleportujemy. O, jest już na dole i tutaj może sobie skorzystać, zobaczcie. I od tego też mu na pewno zabawa będzie rosła. Bardzo, bardzo fajne, bardzo to lubię. Lubię te wszystkie mody na zabawki. Powiem wam, że widziałam właśnie, że w tym pakiecie nowym rodzinnym jest dużo fajnych nowych zabawek, ale no nie wiem, czy kupować, skoro jest tyle fajnych nowych modów właśnie do, do grania, do bawienia się właśnie z dziećmi i tak dalej. Nie są może do końca dopracowane, jak wiadomo, oficjalne dodatki, ale też bardzo, bardzo fajne. O, nawet nasza robotka przyszła popatrzeć, dzisiaj pośmiać. Christian czyta, więc niech sobie czyta. Słuchajcie, zobaczymy teraz, który ma poziom wampirologii. Siódmy. Okej, kochani, także ja kończę ten odcinek. Dziękuję wam bardzo serdecznie za, oj, za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję wam serdecznie, że dzisiaj byliście. Życzę wam miłego weekendu. Dajcie kciuk w górę, jeżeli odcinek się wam podobał. Christian właśnie idzie odłożyć. Subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. Pozdrawiam was cieplutko. Do zobaczenia i cześć.